Siema, w dzisiejszym odcinku kolejne malowanie skutera. Już przygotowałem sobie plastiki, sobie kartka i izolacja. Zakleję sobie te klosze i dalej maluję tego skutera. Tam koło wyciągnąłem, a tego koła chyba nie będę malował. Nie będę na razie malował, bo co, nie mogę tej tarczy hamulcowej odkręcić. Tak, dobra. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi z tym oklejaniem. Dobra, już pierwsze próby malowania. To zobaczycie, mamy tu pomysł, że tu jednak będzie inaczej pomalowany. Tak to okleiłem. Luksus. Trochę przypomina Spidermana. Tak. Dobra, maluję i wam pokażę, co dalej. Proszę bardzo. Skórka pomarańczy się zrobiła. Już jest dupa, się naprzyklejała jakieś gówno. Tutaj w miarę ten plastik wyszedł. Tu tragedia. Skórka pomarańczy. Tu proszę bardzo. Dupa. Tutaj to samo. Dobra, włączę się, jak to już to kończę. Dobra, co tam. Dzisiaj na pewno go nie będę składał. Nie mam ochotę. Dobra, skończyłem. Ty, o, co tu się stało? Tego nie zauważyłem, co się stało. A no, mniejsza, zaraz to poprawię. Takie coś. No tu takie było, gęsia. Czy co? Kurde, jeszcze zostało to. Dobra. No jeszcze później będę to poprawiał. Kupię spraya. Z tej strony no, nie ma. Już udało się to uratować.
Tutaj też. Tutaj to tylko chyba to zostało do poprawy, ale już mówię, nie mam spraya. Tego nie poprawię. Tak. Wyszło w miarę. Zacieki standardowo. Się od dziadów. O, tu zacieki są. O Boże. Tutaj też już tak w miarę ogarnięte. Chyba nie prześwituje. Nie, dobrze jest. Nie, też tak to wygląda. Skuter. No, poskładam go i pokażę efekt końcowy. Tylko tyle mi zostało. Efekt końcowy. Pomalowany już jest to. Tutaj jakieś takie powychodziły kwiatki, ale to mniejsza o to. No jeszcze ten przód będzie jeszcze do malowania, drugi raz do poprawki, bo to najgorzej wyszedł. No ale tak to jest wszystko ładnie, tych dwóch. Nie ma do czego się przyczepić. Go malowałem, to te plastiki grzały się na słońcu i ta lampa mi trochę przyżółkła jakby. Czy na kamerce widać. A ta jest trochę jakby bielsza, a ta jest żółta. Nie wiem, kurde. A ta tragedia z tym plastikiem. Jeszcze to.
Będę musiał to wyczyścić. No tak. Dobra, to będzie na dzisiaj w tym odcinku. Jak sobie będę robił, to będę oczywiście nagrywał. Trochę mi się przedłużyło z tym malowaniem. Pogody nie było, musiałem pomagać. Ale w końcu już ukończyłem. Następne filmiki będę nagrywał, ale i jak będę miał pieniądze, to i nagram z remontu silnika w tym skuterze. No i to tyle.